Wystarczy się ino wyprostować i od razu widać Pałac Kultury, z której strony jest i w ogóle. Także cześć, siemanko, witam Was w kolejnym odcinku. Jak się możecie domyślić po tytule, zapraszam Was dzisiaj do wspólnej eksploracji fabryki butów, raczej części tej fabryki, bo ona nadal działa. Budynek ma trzy chyba piętra, nie wiem ile. Dowiemy się po drodze. No i mam nadzieję, że na każdym z nich będzie coś fajnego, ciekawego, także zapraszam Was na film i zostańcie do końca. Podejrzewam, że parter będzie najbardziej wyczyszczony, no bo wiadomo, ale wygląda na to, że tu były jakieś biura. Jedne drzwi, drugie drzwi, jedne za drugimi, po kolei. I w tych biurach nie zostało nic. Nie ma tu nic. Tu mamy na drodze jakieś wózki dwa. Tu biuro, w którym jakieś dokumenty jeszcze leżą. Tu jakieś większe pomieszczenie. Coś tu się może działo, coś tu się szyło. Nie wiem. O! Sala konferencyjna, pokój numer siedem. Trochę jakichś starych segregatorów pustych. Tu jest jeszcze jakiś jeden pokój. Może łazienka, może jakaś kuchnia, jak to w salach konferencyjnych. Ciężko stwierdzić, co tu było. Może archiwum, a może jest napisane na drzwiach. Nie ma. Winda. Dział handlowo-marketingowy. I zaopatrzenia. I nie ma nic. Oprócz właśnie jakichś próbek. Różnych próbek. Pełno takich numerków, bo to było ponumerowane. I tyle. Parter w miarę wyczyszczony. Też zniszczony najbardziej prawdopodobnie.
Ale to będę mógł wam powiedzieć dopiero na przykład piętro wyżej. A piętro wyżej jest tam, więc idziemy. Kolejne piętro. Na wyjściu wygląda mi to na jakiś paleciok. Na taki jakiś bardziej pancerny. No, mocarnie to wygląda. A na wyposażeniu operatora była czopka na lato z daszkiem i hełm też z daszkiem. No, porządny kawał żelastwa. Tu są jakieś chyba warsztaty. Takie, no nie wiem. Do czego? Do, do butów, no. Do, do produkcji. Ciekawa sprawa. Pełno miska żarówek. Chyba ktoś chciał ugotować zupa. Biura. Tu trzeba uważać, bo tu mogą być napisy z nazwą. A nie chcę tego pokazywać. Prawie by mi się udało zadzwonić, ale, ale mi się nie uda. Te piętro to wygląda bardziej jak jakiś magazyn. Pełno tu jest właśnie materiałów. A to jest jeszcze ciekawsze. Wózki sklepowe, regały sklepowe. Pełno regałów i wózków. Ciekawe, co to było tutaj. Nie wiem, co to jest. Topografia skóry. Krucha. A, to już jakieś specjalistyczne są tutaj wskazówki. Luźna, skąd, skąd co wycinać.
Jakaś skala, którą nie wiem co podaje, ale coś tu jest napisane po niemiecku, czyli niemiecka maszyna. W środku tej maszyny jest coś. Ja, to wygląda chyba fortepian. <laughs> Czyli jakby ktoś pytał, to już z całą pewnością mogę wam powiedzieć, że to był fortepian. Klawisze tu kiedyś były, ale już ich nie ma. Także zepsuty fortepian, o tak. Pełno tu jest zakamarków. Nie wiem, czy byłech tu już, czy nie byłech. Chyba nie byłech, ale nic tu nie ma. Wszystko rozwalone. Worki, woreczki, kartoniki, zaglądać tam nie będę, bo mało mnie to interesuje, co tam jest. Sznurówki, wkładki. Te sznurówki wszystkie, patrzcie na to. One wyglądają jak makaron. Tu makaron, tu makaron, tu makaron, tu makaron. Tu makaron, tu makaron, wszędzie makaron. Kolejny makaron. Hmm. Ten materiał wygląda jak właśnie do produkcji tych wkładek. Mniej więcej tak wygląda i w dotyku też jest taki podobny. Wcale nie powinienem mieć teraz rękawiczek, co? Zapomniałem rękawiczek. Mam takie z marketu, ale chyba nie umrę od tego, jak to dotknę. No. O, i co wy powiecie na to? Czemu takie rzeczy się dzieją? Czemu to wszystko zawsze zostaje i nikt tego nie sprząta? Kiedyś prawdopodobnie jeszcze może by coś z tego zrobili, a teraz to już jest wszystko na hasiok. Może was tu trochę zagłuszać, albo mnie zagłuszać bardziej, odgłosy z zewnątrz, bo firmy działają, a jest tak w środku tygodnia, a nie w weekend, jak to zazwyczaj bywa.
Kolejne piętro. W sumie już nawet nie wiem które, ale im wyżej, tym ciekawiej. Za chwilę będziemy nazad na schodach, to policzę, które to jest piętro, ale na razie wychodzi na to, że im wyżej, tym więcej tego sprzętu tu zostało. Pełno tu jakichś narzędzi. Patrzcie na to. O, a to wygląda jak jakiegoś buta na obcasie. Tak mi się wydaje przynajmniej. Pełno butów, podeszw, wszystkiego, co było tu produkowane. No, może z wyjątkiem tego bębna zepsutego, ale tu już widzę też, że został tu jakiś sprzęt, specjalistyczny sprzęt, którego nazwy nie znam i nie powiem wam. Możecie podpowiadać, co to jest, jak ktoś jest w temacie. Tu jest jakiś kamień pod spodem, prawdopodobnie do, do jakiegoś, nie wiem, szlifowania, obrabiania. Ciężko się domyślić, co to było. Nie wiem. Może jakaś prasa, może coś, nie wiem. Na pewno wiem, że ktoś, kto przy tym pracował, musiał bardzo uważać, żeby nie stracić palca albo ręki. A to prawdopodobnie było coś do uruchamiania tej maszyny. Zwróćcie uwagę na, na te maszyny. To, że bajzel tu panuje, to wszyscy widzicie, ale jednak takie fajne rzeczy się tutaj wyróżniają. Uuu. Uuu. Patrzcie, jeszcze te słońce jak tu fajnie wpada. Bajka.
Maszyny, maszyny, same maszyny. Maszyny, maszyny, woda. Chyba dziurawy dach. Nawet widać. Tutaj nawet ktoś miał swoje światełko. Jak wam przed chwilą powiedziałem, że tych butów tu leży wszędzie pełno, to zobaczcie się teraz na to. Ta kupa butów jest wyższa ode mnie. Całe jedno takie pomieszczenie wywalone kartonami, a w nich pełno butów i podeszw. Wychodzi na to, że z tych wszystkich sprzętów, które się tu znajdują i tych, co przed chwilą widzieliście, to mogę wam jedynie powiedzieć, co to jest, ale chyba każdy z was wie, co to jest. Maszyna do szycia, pewnie jakoś mocno pancerna, no bo jednak podeszwy z butów i te materiały są twarde, ale jednak mimo wszystko maszyna. Dobra, chyba, chyba teraz idziemy piętro wyżej. Nie wiem, które właśnie przed chwilą opowiedziałem, że już się trochę stracił. Można by było pojechać windą, ale nie działało. Ciekawe czemu. Dźwig towarowo-osobowy, udźwig trzy tony lub dwadzieścia osób. I jeszcze dodatkowo musiał być ktoś, kto ta winda obsługiwał, dźwigowy, bo jazda bez dźwigowego, jak widzieliście, jest zabroniona. Jak wam powiedziałem przed chwilą, tam piętro niżej, że im wyżej, tym ciekawiej, no to wychodzi na to, że, że to jest prawda. Patrzcie na to. Maszyny, nawet nie wiem ile, na pewno ich nie będę liczyć, ale jest ich tu dużo. Maszyny, stoły, te podstawy właśnie do maszyn i widać też, że jest tu mniej tego syfu takiego rozwalonego, co tam na dole. Tam były buty, podeszwy, kartony, wszystko co było, yy, to było takie rozwalone. Tu już jest tego mniej, tu już bardziej jakieś sprawy budowlane. Nie wiem, sufity może stare jakieś części ścianek, nie wiem. Ale ciekawa sprawa jest jeszcze taka, patrzcie. Drzewo tu jest.
Nie żyje już. I kolejna fajna, ciekawa sprawa jest taka, ale wydaje mi się, że oni to mieli do, do tego, żeby się pomóż w transporcie po prostu. Taki wózek. Myślę, że on też się mieścił do tej windy. Także jak się tu zapięło kunia, to kuń ciągnął fura. No ciekawe, kto był tym koniem. Pewnie jakiś Mariusz, Rafał albo inny Michał. Nie wiem. O, a teraz już dotarł do tego pomieszczenia, do którego nie włażę. Najczęściej się je znajduje, a najrzadziej do nich wchodzi. Kibel. Kibel nie ma co oglądać. No i idąc tym tropem, to idziemy zobaczyć jeszcze wyżej, bo tych pięter jeszcze tam jest kilka. Fakty z tego piętra są takie, że jest to czwarte piętro, czyli ostatnie. Udało mi się policzyć. I tak jak widzicie, jest już dużo mniej sprzętu, ale syfu też jest mniej. Jest tu też mniej okien, dlatego firmy, które działają obok, mogą mnie trochę bardziej zagłuszać, bo działają dookoła. No i tak jak wam powiedziałem na dole, fabryka tych butów działa dalej. To jest jakby część budynki, które nie wiem co zrobili. Zostawili ze sprzętem, z butami i tyle. Jest winda. Oczywiście włazić do niej nie będę, bo na parter wolę zejść po schodach. I Patrzcie na to. Metalowe schody na dach. Co? Idziemy na dach. Wiecie co? Chciałem wam pokazać widoki z dachu, ale chyba wam ich nie pokażę, bo od razu zdradza lokalizacja tego obiektu. Wystarczy się ino wyprostować i od razu widać Pałac Kultury, z której strony jest i w ogóle. Także pokażę wam ino coś, co się zawaliło chyba, nie wiem. Prawdopodobnie kiedyś to była jakaś reklama, baner. No i co? W sumie koniec odcinka. Dzięki wielkie, że byliście dzisiaj do końca, że oglądaliście ze mną ta niedziałającą część, nie niedziałająca fabryka, tylko niedziałającą część fabryki. Mam nadzieję, że wam się podobało, więc dajcie znać w komentarzach, dajcie łapka, posub-, posubskrybujcie, zasubskrybujcie nas. No i dzięki za wytrwanie do końca i widzimy się w kolejnym ciekawym miejscu. Na razie.